Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gymator i zaczynamy kolejny odcinek. Dzisiaj pewnie yy, będziemy siali pole, tak? Bo tu... O, ale co jest grane? Co to za samochód taki nowy? Kto tu tu przyjechał w ogóle? Dobry? A, a co tu państwo szukają?
Jak to co szukają? Z tej strony komornik. Kłaniam się panu. Ze mną jest też ochrona z policją, bo wiemy, że pan jest dosyć porywczy. I chcemy tutaj załatwić tą sprawę po raz i porządnie.
Ale jaką sprawę? O co tu w ogóle chodzi?
No, już panu przedstawiam, o co chodzi. Jak się okazało, pana gospodarstwo jest dosyć mocno zadłużone. Eee, I po prostu zabieramy wszystko, zabieramy wszystko, łącznie z tym domem, łącznie z tymi maszynami, wszystko zabieramy.
Ale jak, jak to zabieracie? Ja tu przecież, kurczę, od, od małego jestem praktycznie. No może nie od małego, no ale jestem tu od bardzo dawna. Jak to my, mi to zabieracie?
No normalnie. Było się nie kłócić z sołtysem, z wójtem, było się nie kłócić o drogę, to może by pan to miał. A jak pan to już ruszył, no to przepadło. Zabieramy panu to i tyle w temacie.
Nie wierzę po prostu. No to jakiś na pewno przekręt jest. Ja w to po prostu nie wierzę.
No to żaden nie jest przekręt, jak pan nam tego nie odda, to siłą się z- będziemy musieli porozumieć.
Jaką siłą? Ja tu nic nie oddam.
Jak pan nic nie odda, to my siłą stąd wszystko zabierzemy i pana stąd zabierzemy. Pan wyjdzie stąd na taczce.
Ale, ale jak to? No, ale masz... Dobra, okej. Ale co? Co ja mam wam oddać? Może maszyny wam oddam? Bizon czy coś?
Nie. Wszystkie maszyny zostają i cały dom i wszystkie pola zostają. Pan stąd nic nie może zabrać. Jedynie co pan może zabrać, to ten samochód, który tutaj stoi. Tą Skodę może pan zabrać z przyczepką i tylko i wyłącznie tyle.
Nie wiem, co mam powiedzieć. No ale jak no? Ale dobra, ale chwilę na zastanowienie się mam, tak?
Żadnej chwili na zastanowienia nie ma. Już w tej chwili pan stąd, no tak no, nie chcę pana urazić, ale no, proszę stąd wypierdzielać.
<laughs> Jeszcze będzie mnie pan tu obrażał?
Ja pana nie obrażam. Ja tylko chcę się spokojnie dogadać. Mamy tu pismo i tyle w temacie. I tyle w temacie. I proszę stąd wyjść. Wyjeżdżać stąd. Bo ogólnie, ogólnie powiem tak. Proszę stąd wypierdzielać.
No nie wierzę, bo po prostu w to nie wierzę. Tyle lat mieszkania.
Ale mnie to naprawdę nie obchodzi, ile pan tu mieszkał. Proszę stąd wyjeżdżać. Pan już tu nie mieszka.
No nie wierzę po prostu. I tak to się tu skończyło wszystko? I co ja teraz zrobię? Dobra, wsiadamy. Jak każą nam jechać stąd. Kurde, no ale no, no naprawdę w życiu bym się tego nie spodziewał. Naprawdę w życiu bym się tego nie spodziewał. No zdenerwował mnie ten komornik. Zdenerwował mnie jak nic. Dobra, zabieram przyczepkę. No ja tego tak od razu nie, zo- nie zostawię, no ale... No co ja teraz zrobię, jak oni tu z policją są? A jeszcze ten mu. Yy, czekaj, zarysuję mu trochę brykę. O, a niech ma.
No co ty mi tu zrobiłeś?
Jak to co zrobiłem? No cofałem po przyczepkę, jak pan tak stanął byle jak, no to kurczę, co ja co ja mam zrobić?
Porysował mi pan samochód, pan zapłaci za to.
Za nic nie będę płacić. Ja już stąd jadę, dobra? No i dobra, i niech ma ten samochód porysowany, kurde. Jeszcze zdenerwował mnie ten komornik, w ogóle się z nim nie dało dogadać, w ogóle, nic. No, no przyczepkę zabieram. Przyczepkę zabieram. No i co? Trzeba będzie jechać. Tylko gdzie? Tylko gdzie ja pojadę? Mam jeden pomysł. Mam jeden pomysł. Wiecie jaki? Eee, mam spadek po dziadku ogólnie. Mam spadek po dziadku. Eee, tylko... No właśnie, ja tam nic nie zaczynam, bo tam jest kompletna ruina. Dosłownie. Tam jest, no, ruina całkowita. Nie wiem. Nie wiem, co tam jest w ogóle, bo ja tam byłem ostatni raz, jak mały byłem. Ale przepisał na mnie jakąś gospodarkę. No ale jak ja tam się kiedyś pytałem, yy, no to tam dechami wszystko zabite jest, no. Wszystko dechami zabite. Więc nie wiem, co z tego wyjdzie. Naprawdę nie mam pojęcia. Nic nie wiem. Ale jak to się mogło tak skończyć, no. Tyle się siedziało na tej gospodarce i co? I tak się to wszystko kończy? Więc ciężko po pomyśleć, prawda, ludzie? Dobra. No co tu dłużej będę gadać? Powoli trzeba kończyć, więc ja jadę. Ja jadę do tego dziadka, no właściwie do je, na jego gospodarstwo. Zobaczymy, co tam się dzieje. Nie wiem w ogóle, czy w ogóle coś tam zastanę. Trzymajcie za mnie kciuki i może uda się odzyskać to gospodarstwo. Na, na tym na razie kończymy. Trzymajcie się. Niestety to nie jest miłe zakończenie. Cześć!